szesnaście wersów, szesnaście minut. Co ty na to? To nie gangsta skurwysynu, tylko kato pato. Siedzę na niedzielówkach, no bo coraz bliżej lato. Jak się dobrze przyjrzysz, to widać pół świata stamtąd. Skąd? Szybkie bimru picie to ciężki zamach na życie. Z kim mam w bagażniku, jeśli tego dobrze nie przeliczę. Na gaz to wdupcasz stare rodzynki z pudełka. Jesteś tak zjarany, że myślisz, że linijka to jest ekierka. O, słucham lanki, jebie małolatki, co słuchają Eilish. A w ogóle to kurwa piję kole z filiżanki, więc wcale nie jestem jak wszystkie twoje koleżanki. Jebać gubę, gamo, kodę tati. Nagati śpiewał, że ma braci, potem sprzedał braci i braci stracił. Ci internauci zdążyli już własną pamięć stracić i lajkują traki. Halko? Dzień dobry. Ja bym chciał podziękować za nominację Canto. I moje nominacje to Kopcia sześćdziesiąt dziewięć i duo Buba i Salabaszko. Pozdrawiam cieplutko i trzymajcie się tam wszyscy. Elo.